On chce coś ci powiedzieć. Jesteś piękna. Jesteś niesamowita. Jesteś jak złoto. Świecisz jak złoto. Jesteś dla mnie najpiękniejszą kobietą na świecie. Jesteś oczarowująca. Jesteś bardzo seksualna. Jesteś magnetyczna. Jesteś bardzo przyciągająca. Jesteś niesamowita. Ty jak kwiat. Kwiat, który na wiosnę rozkwitnął, który oddaje przepiękny aromat, który swoim wyglądem miłuje oczy. Ty przynosisz piękno. Ty jesteś piękno. Jesteś tak głęboka. Jesteś na tyle interesująca, na tyle, na tyle oczarowującą po prostu osobą. Masz w sobie tak głęboką duszę, tak czystą, tak niesamowitą. Po prostu jesteś jak morze. W tobie można utonąć, w tobie można zanurzyć się całkowicie, rozpłynąć się w tobie. Ty jesteś moim oceanem. Ty jesteś dla mnie wszystkim. Kocham cię. Patrzę na ciebie. Ja cały czas na ciebie patrzę z daleka. Ja śledzę za tobą. Ja widzę cię, ale nie mogę cię dotknąć. Nie mogę bez ciebie. Przyciągasz mnie jak diablica. Magnetujesz mnie. Ty chyba mnie, ty chyba mnie przywiązałaś. Ty chyba mnie oczarowałaś. Ja wariuję bez ciebie. Ja nie daję rady bez ciebie być. Po prostu nie daję rady. Całe życie byłam takim twardym, takim logicznym, takim poukładanym, takim strategiem życia, z zimną głową, zimnym sercem. Byłem skupiony na swojej pracy, na tym, co ja robię. A ty, tobie się udało roztopić to moje serce. Tobie udało się zobaczyć moją duszę. Tobie udało się wyciągnąć ze mnie te wszystkie emocje, które chowałam tyle lat w sobie. Tobie udało się zmiękczyć, zmiękczyć moje serce. Ty dotknęłaś moją duszę. W te głębiny, w te zakamarki tych uczuć, tych emocji, których zawsze miałam w sobie i zawsze takich ukrywałam od wszystkich. Nie wiedziałem nawet, że mogę być takim. Nie wiedziałem, że mogę być zupełnie innym. Nie wiedziałem, że mogę i potrafię tak kochać. Ty zmieniłeś mnie. Ja zmieniłem się. Ja odrodziłem się przy tobie. Myślałem, że moje życie, które było do tego czasu, jak ciebie poznałem, że to było całkiem normalne, że tak powinno być, że tak, tak ludzie żyją, tak mężczyźni się zachowują, że po innemu być nie może, a jednak może. Ty moja czarownico, ty moja burza emocji, ty mój ogień.
Ty zmieniłaś mnie. Ty wyciągnąłeś mnie um, na inny świat. Ja przejrzałem, ja przejrzałem na oczy. Naprawdę. Ja przejrzałem na oczy. Ja zakochałem się jak nienormalnie. Ja chyba faktycznie się zakochałem. Mi zrywa dach, ja wariuję, mi po prostu cały świat, mój, jakby mój wewnętrzny świat wybuchł mnie. Wszystko, co tworzyłem tyle lat, wszystko, co układałem w swoim wewnętrznym świecie, ono całkowicie jest zrujnowane, całkowicie jest zniszczone. Ja po prostu czuję się jak głupek. Ja czuję się jak sam nie swój. Ta miłość po prostu wszystkie moje myśli, wszystkie moje uczucia przetransformowała. Po prostu to jest niedowierzenie, co ty ze mną zrobiłaś. Co ty ze mną zrobiłaś. Tyle, ile ty mi dałaś. Ty umiesz się dzielić. Ty umiesz brać i oddawać. Ty wiesz, co to jest wzajemność. Ty wiesz, co to... Ty wiesz, jak nawzajem obmieniać się tą energią, tą miłością, tym dobrym słowem, tymi uczuciami. Ty umiesz pomagać, ty umiesz zawsze wesprzeć. Być potrzebna, w potrzebny moment, w potrzebną chwilę. Ty jesteś nieziemska. Ty jesteś piękna. W tobie tyle kobiecości, tyle gracji. Ty jesteś niesamowitą kobietą. Ja nie wiem, ja widzę ciebie jak, jak ta królowa, ty dla mnie jak ta królowa z bajki, jak ta księżniczka. Jesteś dla mnie czymś nadprzyrodzonym. Jesteś dla mnie zupełnie inna. Ty jesteś nie z tego świata. Ty na pewno nie jesteś z tej planety. Bardzo cię kocham. Przykro mi, że te trzecie osoby, te ludzie, te sytuacje, które musieliśmy z tobą przeżyć, um, tak naprawdę ukradli nam szczęście. To była wielka miłość. To jest wielka miłość. Tylko nam zepsuli wszystko. Też przepraszam cię za to, że może nie byłem do końca z tobą szczery. Że nie mówił ci całej prawdy, że w niektórych rzeczach oszukiwałem ciebie. Nie chciałem zrobić ci przykrości. Chciałem, żeby byłaś szczęśliwa. Chciałem, żeby mieliśmy wspólny dom, żeby cieszyliśmy się życiem, żeby czułaś się jak najlepiej, żeby cały czas nam świeciło słońce, żeby byliśmy po prostu szczęśliwi. Może byłem zbyt surowy, może za mało darowałem ci tej miłości, może za dużo rzeczy chciałem, żebyś robiłaś tak, jak ci powiem. Nie chciałem zrobić ci przykrości.
Boli. Mnie tak boli, że to już jest koniec. Że to wszystko musiało się zakończyć. Ty mi się śnisz. Bardzo często się śnisz. Myślę o tobie. Odczuwam ciebie. Pamiętam twoje ciało. Pamiętam twój zapach. Pamiętam ciebie. Pamiętam, jak wieczorem siedzieliśmy i patrzyliśmy na ten księżyc. Ten księżyc był niesamowity. On był taki piękny. Taki piękny jak ty. On się świecił. Tak jak i ty zawsze świeciłaś dla mnie. On był magnetyczny. Tak jak i ty zawsze byłaś dla mnie magnetyczną osobą. Boli mnie to. Zmarłem. Po prostu wewnętrznie czuję, że ja umarłem, że ja nie żyję. Że moje życie się skończyło. Czuję się jak porzucone dziecko. Tak bardzo cię kocham. Tak bardzo mi ciebie brakuje. Jesteś moim słońcem. Jesteś moim najpiękniejszym słonecz- słoneczkiem. Jesteś dla mnie tak osobliwą. Taka osobliwa. Jedna jedyna w swoim rodzaju. Jedna jedyna. Chcę pomóc ci. Chcę pomóc ci. Chciałabym ci pomóc. Chciałbym ci pomóc. Chciałbym przyjechać do ciebie. Chciałbym, jakbym mógł. Ja by złamałem to, tą odległość między nami, tą przestrzeń, te wszystkie przeszkody na naszej drodze. Ja myślę o tym, ja wyobrażam to, jak po prostu rujnuję, jak niszczę na naszej drodze te wszystkie przeszkody i docieram do ciebie, żeby ci pomóc, żeby, żeby cię przytulić. Ja tak chcę ciebie przytulić. Ścisnąć cię z całej mocy do siebie i cieszyć się. Jesteś dla mnie tak cenna, tak cenną osobą. Jesteś moim złotem, jesteś moją szansą. Ta cisza, ta cisza mnie przeraża. To, że ja nie mogę, że ja nie mogę ci wszystkiego powiedzieć, to, że ja nie mogę na ciebie popatrzeć, to, że ja ciebie nie widzę. Dla mnie to jest katastrofa. Chcę zobaczyć twoje oczy, twoje piękne, głębokie oczy, twoje włosy, które rozwijają się na wietrze, tą piękną twoją twarz. Nie mogę tego zrobić. A tak chcę.
Ale ja wierzę, wierzę, że wszystko się uda. Że wszystko w moich rękach. Ja wiem, że ja mogę to pokonać. Ja wiem, że ja mogę zmienić całkowicie sytuację. Ja wiem, że wszystko się uda i ty musisz w to wierzyć. Wierz w to, proszę cię. Wierz, uwierz mi, mi uda się. Ja dam radę, ja zrobię wszystko, żeby tą sytuację zmienić. Uda się wszystko, tylko wierz we mnie, proszę cię. Nie zamykaj się przede mną. Może porozmawiamy, dawaj porozmawiamy. Daj mi szansę, proszę cię, nie chowaj się ode mnie. Nie blokuj mnie. Daj mi szansę. Chcę do ciebie napisać. I piszę do ciebie. Piszę do ciebie niejednorazowo. Chcę zadzwonić, dzwonię do ciebie, ale niestety nie mogę tego. Nie, ja napiszę i ścieram. Likwiduję tą wiadomość. Chcę zadzwonić i w ostatnią chwilę rozmyślam się. W nocy, pośród nocy zastanawiam się, myślę, przemyślam to wszystko. Ja mam chyba jakąś, nie wiem, depresję. Nie depresję, ja nie mogę spać w nocach. Mnie te myśli przerażają, one mnie męczą. Ja cały czas myślę, żeby do ciebie odezwać się, żeby ci napisać, żeby z tobą spotkać się, żeby cię nawet zobaczyć gdzieś. Nie wiem, ja nawet pilnuję, żeby zjawiła się ta zielona kropeczka, kiedy ty jesteś online i wtedy czuję się bardziej spokojny, bo widzę nawet to malutkie światełko, które wskazuje, że jesteś, ty jesteś. Nie mogę się przełamać. Nie mogę się przełamać. Jestem zły sam na siebie. U mnie cały czas wewnętrzna walka. Ja cały czas walczę sam ze sobą. Co ja mam zrobić? Co ja mam zrobić? Jak ja mam działać? Jak będzie prawidłowo? Jestem zły, ja nie mam, nie mam energii, nie mam, nie mam energii do życia. Ja już nie mogę powstrzymywać się. Naprawdę, mi, uwierz mi, dla mnie ta sytuacja jest bardzo ciężka. Ja nie mam siły już trzymać to wszystko w sobie. Rozrywa mnie. Po prostu rozrywa mnie na kawałki. Wiem, że długo myślę. Wiem, że długo zastanawiam się nad swoim działaniem, ale uwierz mi, dla mnie ta sytuacja jest bardzo ciężka. Wiem, że dla ciebie też. Czuję się porzucona. Myślę, że odwróciłem się od ciebie, że porzuciłem cię, że zostawiłem ciebie. Ale to nieprawda. Ciężko to przeżyłam. Ja nie wiem, co mam zrobić z tą sytuacją. Ja nie wiem, co ja mam dalej zrobić. Ja nie mam na chwilę obecną rozwiązania tej sytuacji. Ja trzymam to wszystko w sobie. Trzymam i mnie to męczy. Mi jest tak ciężko. Nie chciałam się kłócić z tobą. Przecież nam było tak dobrze. My byliśmy, tak, my byliśmy tacy szczęśliwi, tacy zadowoleni, cieszyliśmy się życiem. Ta muzyka, pamiętasz, pamiętasz tą muzykę? Pamiętasz, jak tańczyliśmy, jak małe dzieci? Pamiętasz, jakie byliśmy wtedy szczęśliwi? Ta muzyka. Pamiętasz ją? Pamiętasz tą piosenkę?
Płaczę. Moje serce płacze za tobą. Łzy i rana, która została na sercu. To jest... Mi po prostu brak słów, mi ciężko mówić. Mi ciężko mówić, dlatego że po prostu te łzy stoją mi w gardle i ściskają mi to gardło. Chcę ci powiedzieć tyle dobrych, pięknych rzeczy. Chcę ci powiedzieć wszystko, co mi leży na duszy. Wszystko, co do ciebie czuję, ale ta ból, ta ból jest niesamowita. Musimy odpocząć. Musimy poczekać jeszcze trochę. Musi wszystko, z-, musi wszystko uspokoić się. Te uczucia, ten smutek, ta tęsknota, to musi się uspokoić. Dajmy sobie czas. Dajmy sobie jeszcze trochę czasu. Proszę cię, ja, ja wiem, co ja robię. Ja wiem, że wszystko się uda. Ja wiem, że los da nam jeszcze jedną szansę, żeby znaleźć jakieś rozwiązanie, znaleźć ten klucz do naszego szczęścia, do naszej miłości, żeby nasze marzenie się spełniło. Dajmy sobie czas.